Witajcie ponownie. Półka hitowa w Pepco. Ach, zobaczcie, ile złota. Nie wytrzymam normalnie. <laughs> Od razu zobaczymy sobie, bo to mnie tak, jakie to jest fajne. No nie? Na naczynia to jest taki pojemniczek na płyn czy na gąbkę do, dołączony. Pięć dyszek. Fajne, co? I w jakiej dużej ilości w ogóle, co jest rzadkością w Pepco, bo jak fajne rzeczy to raczej mało przyjeżdża. Dwie dyszki na sztućce, taki pojemniczek. Co myślicie? I od razu naręcznik papierowy. O, pokazało nam się dwanaście złotych. Jest też koszyczek. Ja to już obczaiłam, stałam tu chwilę <laughs> przy tej półce. Koszyczek, dwie dyszki. Co myślicie? Ale to nie wszystko. Zaraz będzie więcej. Korek do wina z takim białym kamieniem za dwadzieścia pięć złotych. No i słuchajcie, zobaczcie tylko to. Jakie złoto. <laughs> Dwie dyszki. Naprawdę.
Tutaj, tutaj.
I dwanaście złotych. Także jakby to wszystko chciał skompletować, to ile by nam wyszło? Kto szybko potrafi tak policzyć? Piszcie w komentarzu. Ale ta deska z tą zielenią to jest absolutny sztos. Trochę ciężka, ale spróbuję sobie ją złapać. Zobaczcie tylko. Mega, ekstra, świetna. Tak się prezentuje. Ciężko mi jest ją pokazać jedną ręką. I ona trzy dyszki. Dobra. Fajny wzór, no nie? Ta zieleń z tym złotym. I jeszcze mamy tacki. Oczywiście bambus. I cena. Dobra, cena. Cztery dyszki. O, i tutaj jeszcze jest mniejsza, ale no nie mam jak tego wyjąć, także jak coś to jest. Dobra. Coś na dole. A, to jest, dobra, odłożymy. I teraz, co to jest? To jest deska. Deska do serów. Tak, deska do serów, osiem dyszek ze sztućcami, z szufladą na sztućce. To coś było coś podobnego, nie? Kiedyś w Pepco.
Tutaj kolejna jakaś deseczka. I to jest z nożem do chleba. trzydzieści jeden na dwadzieścia jeden. Cztery dyszki. Tutaj jest, o, ten nóż. A ma wentylatorek. To tak, wiecie, ten nóż jakby tak włożył w tą deskę. Nie, no jest, dobra, jest tam. O, rozcięcie, także spoko. No fajne rzeczy, co? Dobra, mamy też... Przewróciłam to, poprawię. O, tutaj jest cena. trzydzieści pięć złotych. No dobra, ale... A to cóż to? To jest taki zestaw noży ze stojakiem magnetycznym. sto dwadzieścia złotych. A tutaj zestaw jakichś przyborów kuchennych za trzy dyszki. Jeszcze mi spadło. Chciałam zobaczyć tutaj coś jeszcze, ale nie. Ale ten z tym stojakiem magnetycznym fajny. Zestaw trzech przyborów. <laughs> Tak tu podają. No okej. Fajne rzeczy w tym Pepco. Ach, naprawdę. O, to jest ten stojaczek magnetyczny. Wróciłam na tą półkę hitową, bo tak, żeby wam tylko przypomnieć, to jest w poprzednim filmie jak coś. Wszystkie ceny podaję, także można sobie zerknąć. Dzisiaj czwarty przegląd, bo te kieliszki mi się mega spodobały i chyba sobie zabiorę. Myślę też o tym kubeczku. Też jest ładny, no nie? Dla przypomnienia jeszcze tylko cena, dyszka. No ale dobra, podnosimy to, czego nie oglądaliśmy. I tu są takie szklaneczki. Już tylko ja spróbuję zdjąć. O, trzysta mililitrów, dwie sztuki. I one piętnaście złotych. Ale, o zobaczcie, te tutaj też piętnaście złotych pasują idealnie pod te kieliszki. Dobra, czekajcie, tylko odłożę. Jakoś muszę to wcisnąć. <laughs> Dobra, siedzą. Miseczka. Taka mal, malutka. Za sześć złotych. Ale jest też większa. Już sobie zobaczymy. Także też sobie można zrobić taki zestaw. Co myślicie, fajne? piętnaście złotych. Piszcie w komentarzu. Dobra, to chyba wszystko. Biorę koszyk i idziemy. Jejku, od czego tu zacząć? <laughs> Jak tam upatrzyliście sobie już coś fajnego. Naprawdę mega fajne te hiciory. Także dobra, chycimy ten kocyk. I to jest sto czterdzieści na dwieście dwadzieścia za sześć dyszek. Ładny kolorek. Bardzo ładny. I ta wstążeczka. Idealny na prezent, no nie? Także dobra. Obok jakaś taka krateczka. Zobaczcie. Pięć dyszek, ale jeszcze o, taki kolorek i to jest wymiar sto sześćdziesiąt na dwieście dwadzieścia. O, jest tam mniejsza taca, także sobie od razu trzy dyszki podejrzymy cenę. Tak się prezentuje.
I tutaj... Ojej, to są pościele, słuchajcie. Ach, zobaczcie, taki styl jak te firany, no nie? Zobaczcie tutaj. I one białe. Zobaczmy tą szarą, co? Ta szara tak bardziej mi się podoba. Już sobie ją podniesiemy. Tutaj oczywiście dwie poduszki. sto czterdzieści na dwieście za sześć dyszek. O. Co myślicie? Może macie już te pościele? To piszcie w komentarzu, jak to tam. Ładny kolorek. To jest nowość? Chyba tak. Sześć dyszek, jak coś. Były już takie, ale nie wiem, czy w tym kolorze. To jest średnica czterdzieści centymetrów za cztery dyszki. Tutaj kolejny kocyk. Ładny kolor. sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt za pięć dyszek, ale to chyba nie jest nowość. Ja już je pokazywałam dwa tygodnie temu jakoś w przeglądzie. Także tam wiele rzeczy się powtarza. No i puf, zobaczcie tylko, jaki wzór. I on sześć dyszek. No dobra. Patrzyłam jeszcze taką tacę. O, jakie to jest leciutkie w ogóle. Tak, trzy dyszki. Tak, tak, trzy dyszki. Ale wiecie co, tak, no ładno, ale jak to czyścić? Jakby tak zalał, to co z tym? To tak nie wchłonie? No nie wiem. I piękny stolik, zobaczcie. Nie ma ceny, ja już tutaj obczaiłam, ale będę chciała się dopytać, ile ten stoliczek. Fajny, co? No tutaj żadna nowość, ale tak jak już stoi. Dwie dyszki jak coś. Ten i jeszcze taki troszeczkę większy. A to jest jakiś L E D. Taka kosteczka, trzydzieści złotych. Okej. Dobra. W ogóle słuchajcie, szykuje się filmik. Tak go składam i nie mogę złożyć, bo bardzo nie chcę, żeby za długo mi wyszedł. Z rozdaniem dla Was. Z zamówieniem ze sklepu Lovito, także jak chcecie upolować jakieś, to jest w ogóle fajna, <laughs> jaka fryzura, łopani, <laughs> jaka kropka. Także jak chcecie upolować jakiś fajny ciuszek, to zapraszam na ten film. Nie wiem, postaram się go wrzucić jak najszybciej. Już tak obiecuję, że będzie, że miał, miał być wczoraj, dzisiaj, ale może dzisiaj go już skończę i, i wrzucę. No. Także zaglądajcie. Jejku, podoba Wam się? Lubicie tego typu ozdoby? To mnie jakoś tak no, nie trafiają. Jak coś dwanaście złotych. Dobra, kończymy.